Świętokrzyskie wjechało na budowę. Dolina Nidy Alfa, tynk gipsowy maszynowy lekki plus. Tynkujemy. Pierwsze tynki już na ścianie. Dolina Nidy. Tynk alfa. Pierwszy pokoik. No i drugi pokoik. Wygląda to bardzo dobrze. Tynk jest chwalony przez tynkarzy. Mówią, że to z wszystkich tynków, na których pracują, Dolina Nidy jest zdecydowanie najlepsza. I kolejny pokoik. Temperatury na dworze są konkretne, także powinno to schnąć. Wszystkie elementy żelbetowe, takie jak rdzenie, są posiatkowane. Tutaj widać akurat jeden z rdzeni. A tu ścianka przygotowana, zagruntowana. Czeka na położenie. Przygotówka pod kolejny pokój. Założono listwy okienne, listwy tynkarskie, elementy wieńca żelbetowe zagruntowane gruntem do powierzchni mniej chłonnych. Tu zabudowaliśmy sobie murłatę styropianem i siatką na kleju. Tak to wygląda. Jeszcze mała reklama.